Dzisiaj jest ten dzień, że jedziemy na spotkanie z naszym synem i <laughs> słuchajcie, jest pierwszy taki cieplejszy dzień w ogóle w tym roku. Już tak się zapowiada, że chyba idzie wiosna i powoli lato. I słuchajcie, ja się wystroiłam po prostu jak stróż Boże Ciało. Tu idziemy tylko do lekarza, ale chyba tyle czekałam na tą wiosnę, że a co mi tam. W ogóle tą bluzkę kupiłam w Zarze w styczniu na wyprzedaży za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt i ona miała bardzo tutaj długie te ramionczka, więc ja je sobie obcięłam i ją będę sobie wiązać tak tutaj z tyłu na szyi. Wybaczcie, ale po prostu to słońce na mnie tak podziałało, że jestem jakaś taka... Słuchajcie, dzisiaj był dzień kuriera i jeszcze mam paczki z tamtego tygodnia, więc dzisiaj sobie je wszystkie razem otworzymy. Są to paczki, które zamówiłam sama albo dostałam je w prezencie, także zobaczymy. Pierwsza paczka to jest paczka z Zary. Przyszła wiosna, moje dziecko znowu wyrosło ze swoich ubrań. Zamówiłam jej taki, taki komplecik, czyli takie, wiecie, spodnie bardziej dzwoniaste i do tego taką bluzeczkę też z takimi falbaniastymi rękawkami. Zamówiłam jej też leginsy, bo leginsy, leginsów nigdy za dużo, no przydadzą jej się teraz. Powiem Wam, że tak, miała fazę, roczną fazę na noszenie sukienek. Tylko i wyłącznie sukienki, to co różowe, brokatowe, błyszczące i to różowe, brokatowe, błyszczące nadal jej zostało, ale sukienki powoli jej przechodzą, także właśnie fajnie, bo dużo jest jakichś leginsów, jakichś takich secików, jeansów i teraz akurat jest okazja do tego, żeby je nosiła, ale mm, zamówiłam jej też takie spódniczko, spodenki, prześliczne to jest, ja to sobie wyobrażam to i do tego wyobrażam sobie ten t-shircik. Z tyłu jest taki i z przodu jest truskawka. No i ja bym, ja bym chciała mieć taki outfit, naprawdę, ja bym chciała mieć takie ubranie. Tylko no na mnie chyba niestety nie byłoby rozmiaru, tym bardziej teraz, w tym stanie. Ale no uważam, że super piękne są te rzeczy. Mam nadzieję, że też jej się będą podobać. Ona lubi wszystko co różowe, wszystko co spódniczkowe, bo na sukienki minęła jej trochę faza, ale na spódniczki jeszcze nie za bardzo. Więc to myślę, że będzie trafione. Owocki też jak najbardziej, więc myślę, że to jej się spodoba. No i kupiliśmy jej też butki takie.
Ma właśnie panterkowe y, konwersy, takie za kostkę, ale po pierwsze strasznie niewygodnie się je zakłada. Strasznie niewygodnie. Po drugie, już są troszkę przyciasne, a te są fajne, bo nie dość, że są na, wiecie, sznurówki, ale tutaj mają ekspresik, więc idzie je łatwo, szybko włożyć, więc myślę, że w ogóle to i to będzie super w ogóle outfitik. Więc to była Zara. To jest paczka od Marty, od mojej trycholożki, która w tamtym tygodniu miała premierę swojej marki kosmetycznej. I to są kosmetyki na dzień i na noc. To jest krem okluzyjny, a to jest krem na noc z biofermentem wspierającym mikrobiom skóry. Bardzo Marta, jeżeli oglądasz tego vloga, to bardzo, bardzo Ci gratuluję takiego ogromnego kroku i bardzo wspieram. O, i dostałam jeszcze liścik. Kosmetyki są dostępne na stronie tune cosmetics kropka p l. Do Marty mam zaufanie, jestem pod jej opieką od ponad roku, jeżeli chodzi o włosy, ale Marta zna się ogólnie, nie tylko na tych trychologicznych sprawach, ale też na kosmetologicznych, także polecam Wam sprawdzić. Więc to sobie będziemy testować, bo tak jak wiecie, ja jestem miłośniczką pielęgnacji, zwłaszcza nawilżającej. Bardzo dziękuję Ci, Marta, w ogóle, że o mnie pomyślałaś. Następna paczka, słuchajcie, jest od Anwen i ja się tego to w ogóle się nie spodziewałam. Było takie zaskoczenie dla mnie, ta paczka, i ona jest taka duża, także już sprawdzamy, co tutaj jest. O Jezu! Nowy szampon prebiotyczny ze współpracy z Klaudią Matuszewską. Ja już wcześniej dostałam e, też właśnie to serum i teraz dostałam je ponownie, serum silikonowe, więc to na pewno trafi do którejś z Was w paczce za aktywność. Dostałam jeszcze tutaj do tego wszystkiego tą maskę emolientową. Makaroniki. Idealnie teraz trafione po prostu w moje potrzeby ciążowe. Wiecie co? Ja Wam powiem tak. Ja w ogóle uwielbiam profil Klaudii. Po pierwsze, za bardzo przydatne informacje włosowe, bo tyle, ile ja się nauczyłam od Klaudii, to są takie, wiecie, wiedza, informacje, których możecie sobie po prostu korzystać i wasza ta pielęgnacja domowa wychodzi na lepszy poziom. Ale też wiecie za co? Lubię bardzo profil Klaudii, uwielbiam po prostu, no jest dla mnie taką inspiracją, bo wszystkie treści, które ona tworzy, są tak estetyczne, tak piękne i idzie się bardzo wiele nauczyć z jej treści, ale też po prostu dla oka są tak piękne. Zobaczcie, jaka ta paczka jest piękna. Naprawdę, Klaudia, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Tak jak wiecie, ja teraz też, jeżeli chodzi o tą skórę głowy, o włosy ogólnie, chcę zadbać bardzo, także też mi się na pewno przyda, więc bardzo, bardzo dziękuję za tą paczuchę. Pokażę Wam jeszcze, bo dostałam dzisiaj dosłownie paczkę z Femiconcept. Jak zaszłam w ciążę, to właśnie marzyłam sobie o tym, <laughs> o tym, o tym marzyłam, że jak będzie ten brzuch już taki duży i będzie ciepło i po prostu, wiecie, będę już miała spuchnięte to ciało i tak dalej, to że zamówię sobie tą maseczkę, dosłownie tą maseczkę i sobie nałożę tą maseczkę i to będzie taka ulga dla mojego brzucha. Femiconcept obserwuję już od dawna.
I zawsze sobie myślałam, kurczę, ale fajnie. Oni mają chyba punkt w Warszawie, tak mi się wydaje. I zawsze sobie myślałam, kurczę, ale fajnie, byłoby sobie, wiecie, kupić właśnie te produkty. I myślałam o tym, żeby sobie właśnie zamówić czy tą maseczkę, czy inne produkty. I słuchajcie, dziewczyny do mnie napisały, że chętnie wyślą mi paczkę, bo im się bardzo podoba to, co tworzę właśnie w internecie. I wysłały mi tak tą maseczkę, także ona idzie do testów, myślę, że już niedługo, bo w tym tygodniu ma być bardzo, bardzo ciepło i myślę, że mi się przyda. Do tego dostałam olejek intymny, pomocny w pielęgnacji skóry skłonnej do podrażnień, zwiększa elastyczność skóry, pomaga w regeneracji skóry, nawilża i natłuszcza skórę, chroni przed mikrouszkodzeniami. I do tego tutaj Eli Bliss Balm. Nie mam słów, po prostu nie mam słów. No naprawdę przepiękna paczka, bardzo, bardzo dziękuję. Ja to w ogóle teraz odpakowując te paczki, to się czuję po prostu jak nie wiadomo kto, także no, taki influencerski content <laughs> bardzo. I słuchajcie, ostatnia paczka, jaką chcę Wam pokazać, to jest paczka z Health Labsa, bo złożyłam sobie zamówienie i w ogóle to tak szybko doszło. Złożyłam zamówienie w sobotę po południu, a dzisiaj mamy poniedziałek i paczka była u mnie o jedenastej. Jeżeli chodzi o suplementację, nie kombinuję, nie testuję nic, tylko po prostu zamawiam to, co wiem, że jest mi potrzebne, to, co jest potrzebne mojemu brzuszkowi, mojemu synkowi, Little Me. Ten produkt to jest, słuchajcie, produkt, który się nadaje na drugi, na trzeci trymestr i też na okres połogu i karmienia piersią. Zamówiłam dla Julci witaminę D, ale wracając jeszcze do suplementów dla mnie, to zamówiłam sobie probiotyk, probiotyk Mini B S. To jest taki probiotyk jednoszczepowy, on mi bardzo, bardzo pomaga na jelita i teraz też dostałam przyzwolenie, żeby brać go w czasie ciąży. I też Beauty Me, bo już mi się kończy, teraz jestem w końcu sumienna z piciem kolagenu i naprawdę, słuchajcie, piję go sumiennie, bo codziennie, dzień w dzień ten kolagen piję. Jeżeli rozważacie w ciąży picie kolagenu, to polecam Wam ten, bo on jest bardzo smaczny, taki bardzo neutralny w smaku, więc można go sobie bez problemu dodać do koktajlu na przykład, albo pić tak po prostu. To jest tylko kolagen z witaminą C, także jeżeli rozważacie picie kolagenu i myślicie nad Health Labsem, to ten kolagen, a nie Glow Me, bo Glow Me ma dodatek witaminy A i chyba witaminy E, które w ciąży no nie można suplementować. Więc jeżeli rozważacie, to zapytajcie swojego lekarza o ten kolagen. Powiem Wam w ogóle, czuję taką wdzięczność, że ktoś w ogóle chce mi wysłać coś tak po prostu w prezencie, żebym sobie coś przetestowała, że wiecie, docenia moją pracę, czy moje, wiecie, jakieś tam wypociny, <laughs> które wrzucam. A teraz jeżeli chodzi właśnie tym bardziej o takie produkty, które wiem, że właśnie czy robi jakaś osoba, którą, którą znam, czy paczka właśnie od marki, którą obserwuję od dawna i która, wiecie, też to było takie dla mnie zaskoczenie, że mnie zauważyli, że napisali do mnie wiadomość, to to jest bardzo takie, mm, po pierwsze motywujące, po drugie, no przemiłe, naprawdę.
Przemiłe i bardzo się czuję wyjątkowo i bardzo się czuję wyróżniona za każdym, za każdym razem. Dobra, wiecie co? Zaszło słońce, zrobiło się tak bardziej niepewnie, więc ja się przebrałam jednak w spodnie. To są dżinsy Mama Before and After. One naturalnie były bez tego pasa. Tutaj w środku mają taką gumkę, jak jest często u dzieci w spodniach, że się po prostu zwęża. Ja sobie zamówiłam rozmiar S. One są dosyć luźne tutaj i troszkę przydługie, muszę je oddać do krawcowej, tak szczerze, żeby po prostu mi nie szurały po ziemi. Ale tak to są super wygodne i uważam, że bardzo fajny krój. Zawsze mimowolnie lecą mi łzy na każdym badaniu, naprawdę. Po prostu patrzę zawsze na ten obraz i zawsze mi tak czuję, jak mi łzy lecą. To jest takie, wiecie, nie w ogóle niekontrolowane i potem zawsze jak wstaję, to tu się muszę wszędzie powycierać. Gotowy na spotkanie z baby kabaczkiem?
Zawsze.
Zobacz, widzisz? Jaki dziubek w ogóle. Zobacz, Maciek.
Jest skaczące.
Zaraz spłukujemy główkę, co? Dzień dobry. Witam się z Wami w moim prawdziwym obliczu porannym. Słuchajcie, już jest dosyć późno, bo już nie jest takie rano, jest godzina dziesiąta cztery, ale ja od rana montowałam wczorajszy dzień. Wzięłam się po prostu, usiadłam, zaczęłam montować i wypiłam całą butelkę w ogóle wody, wypiłam sobie kawkę taką słabiutką i teraz się biorę za śniadanie, więc zrobię sobie koktajl i mamy tutaj tak, ten napój z grochu, banana, szpinak, kiwi, pestki dyni, siemię lniane, awokado i białko, jedną i pół miarki kolagenu. No i biorę sobie jeszcze kolostrum. Zdrówko. Włosy sobie, słuchajcie, teraz robię na wałki, tak jak Wam zresztą mówiłam. Jeżeli chcę mieć taki efekt, to używam tego zwykłego wałka z Rossmanna. Ja mam włosy cienkie, więc też taki grubszy chyba by nie zrobił u mnie takiego efektu, więc po prostu pracuję na takim cienkim i słuchajcie, no te loki wychodzą tak. Ja je rano rozpuściłam. Nie robię z nimi nic, wiecie, nie tarmoszę ich, więc no na razie mi się tak trzymają, ale mam zamiar dzisiaj poćwiczyć, więc pewnie one mi się trochę wyprostują. Widzicie, że mam troszkę tutaj jaśniejsze włosy w ogóle, ale chcę sobie w tym tygodniu zrobić spokój z tonerem, przynajmniej na takie dwa tygodnie. Trudno, już będę chodzić z takimi jaśniejszymi. Spsikuję się sobie włosy tym Olaplexem, sobie termoochronę i też trochę powoduje Zwiększenie objętości na tych włosach. No i to może powoduje, że troszkę mi się bardziej trzymają, jeżeli chodzi o jakieś pianki czy coś innego w tym stylu. To sporadycznie, naprawdę sporadycznie, jeżeli na przykład umyję głowę rano i chcę sobie te wałki założyć, wiecie, żeby wyjść gdzieś za dwie trzy godziny, no to wtedy sobie używam tego. I to jest, słuchajcie, taka pianka od Davines wygładzający mus z efektem pogrubienia. Czasami sobie spsikam lakierem, ale lakier mam taki zwykły, po prostu z Isany. Ale no dobrze mi się sprawdza, więc nie mogę powiedzieć, że jest jakiś zły. W ogóle przyszłam tutaj, żeby Wam pokazać moje nowe odkrycie na wszystkie pypcie, na takie nagłe rzeczy, które wyskakują na twarzy. Ja teraz w ciąży, no ta skóra jest, raczej nie mogę na nią narzekać, ale jeżeli mogę na nią narzekać, to wtedy, kiedy nagle wyskakuje mi kilka, po prostu tu, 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 tu. Tak jak widziałyście na ostatnim vlogu, tutaj miałam taką niespodziankę i też w tym samym czasie pojawiło mi się tu, tylko to sobie już po prostu rozdrapałam, tymi nic nie <laughs> zrobiłam i sobie po prostu od razu potraktowałam tym kremem. Wrzucę Wam link w opisie. Cudownie łagodzi. On ma w składzie między innymi pantenol, niacynamid, więc bardzo, bardzo go Wam polecam i też sobie chyba dzisiaj po prostu nim posmaruję. Dzisiaj jest, słuchajcie, pochmurny dzień. Jutro i pojutrze mają być takie dwa gorące dni i ja się jutro wybieram do miasta, żeby wykorzystać jeszcze troszkę ten swój dwupak. Chcę jeszcze troszkę teraz, wiecie, pojeździć do miasta, póki mogę, póki mam y, takie wolne te dni, żeby po prostu spędzić sobie jakoś miło ten czas. Ale dzisiaj siedzę w domu, nie chcę mi się nakładać dzisiaj <laughs> kremu z filtrem, więc użyję sobie na cały dzień tego, żeby jeszcze troszkę mi się ta buzia złagodziła, bo tak jak widzicie, tutaj mi coś znowu wylazło i tutaj na dole też jakieś mam pypcie, więc po prostu nałożę sobie to i będę z tym dzisiaj śmigać po domu. Zabieram się za trening, ćwiczę w piżamie, mam to gdzieś. Po prostu nie chce mi się już przebierać, wciskać w te leginsy i tak dalej. Jeżeli chodzi w ogóle teraz o moją aktywność w czasie ciąży, to ja jestem <laughs> dla siebie bardzo łaskawa. Ćwiczę to, na co, absolutnie to, na co mam ochotę danego dnia. Zależy mi na tym, żeby codziennie być aktywna. Jeżeli chodzi o weekendy, to, to jest bardziej taka aktywność spontaniczna, jakiś spacer, jakaś aktywność z Julii, więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o tą aktywność w tygodniu, to spacery, jak nie spacery, jak jest taka pogoda na przykład jak dzisiaj, że czuję się niepewnie, czy jak wyjdę, to zaraz nie zacznie padać, albo po prostu nie chce mi się ubierać i wychodzić na spacer, to mam bieżnię i sobie chodzę po tej bieżni pół godziny, czterdzieści pięć minut takim naprawdę wolnym tempem. Jeżeli chodzi o jakieś ćwiczenia, to się motywuję. No teraz mam tą motywację właśnie z tym brzuchem, żeby trochę ten brzuch ćwiczyć, ale słuchajcie, jeżeli chodzi o jakieś treningi, ostatnio Wam na przykład pokazywałam, że ćwiczyłam z Eleni Fit, ale to był po prostu taki wyjątek. Jeżeli chodzi o jakieś takie ćwiczenia, to najczęściej to wygląda tak, że sobie puszczam coś w telewizji, rozkładam sobie matę i to, na co akurat mam ochotę, wiecie, robię sobie <laughs> jakiś taki flow ruchów, na które mam ochotę, więc sama sobie coś tam komponuję albo z gumami, albo z tymi takimi lekkimi ciężarkami. I w ogóle chciałam Wam powiedzieć, że dużo do podziękowania mam Maćkowi, Bo on, słuchajcie, bardzo mnie teraz <laughs> motywuje do tego, żeby się rozciągać, żeby robić jogę. Zaczął od stycznia czy od lutego, chyba tydzień wcześniej, zanim wyjechaliśmy do Włoch, to sobie przyjął, że chce spróbować ćwiczyć jogę, bo on zaczął biegać, też od jakiegoś czasu bardzo dużo biega i ta joga mu pomaga w tym, żeby, wiecie, rozciągać te mięśnie, żeby się regenerować i tak dalej. Więc zaczął ćwiczyć tą jogę i bardzo się wkręcił i ćwiczy tą jogę i powiem Wam, że jest bardziej zawzięty z tą jogą niż ja, gdzie mi się często nie chce po prostu już, wiecie, wieczorem coś oglądamy, jakiś Hotel Paradise albo jakiś serial i ja już się kładę i mówię do niego, ja już nie mam siły, nie ma, nie ma opcji, że ty mnie wyciągniesz na tą matę, ja po prostu mi się tak nie chce, że ja nie mam siły, wiecie, wyjąć maty i na tej macie się porozciągać. No ale on mnie motywuje, zawsze mi mówi, że będę się czuła lepiej, że lepiej mi się będzie spało, plecy mnie nie będą bolały, że możemy zrobić jakąś jogę dla ciężarnych, jakieś takie delikatne ściąganie. No i słuchajcie, on mnie motywuje i tą jogę robię. No więc tak to wygląda. Bardzo intuicyjna jest ta moja aktywność w ciąży. Powiedziałabym chyba, że nawet mniejsza jest niż w ciąży z Julii, bo w ciąży z Julii chodziłam bardzo dużo i robiłam też takie jakieś treningi cardio, no wtedy też odkryłam pilates. Na pewno tej ciąży nie mogę odebrać tego, że mam tej aktywności znacznie więcej przez to, że jest Julii, że z nią, wiecie, chodzę, z nią się bawię, z nią się ganiam i tak dalej, więc na pewno z tego względu tej aktywności jest więcej w tej ciąży. Jeżeli chodzi o moją wagę aktualną, to na plusie mam chyba sześć, około sześć kilo. Tak mi się wydaje, także bardzo jestem zadowolona. W ogóle to postrzeganie ciała w ciąży zmienia się, powiedziałabym, z godziny na godzinę i jak raz rozumiem to, tak jak Wam mówiłam, mi bardzo zależy na tym, żeby przybrać na, na tej wadze w tej ciąży więcej niż w ciąży pierwszej. W pierwszej ciąży przebrałam za mało. To też mi się <laughs> potem odbiło na zdrowiu, no już nieważne, nie będę kolejny raz poruszała tego tematu. W każdym razie teraz jest tak, że no udaje mi się przybrać i zdrowo przybieram na tej wadze. Zdaję sobie sprawę z tego, jakie to jest ważne. Zależy mi na tym, żeby przybrać odpowiednio i mam coś takiego, że wiecie, zostały niecałe cztery miesiące. Chcę, żeby mój bobas miał wszystko to, co najlepsze, żebyśmy byli zdrowi i że nie tutaj sylwetka nie gra najważniejszej roli. Ale z drugiej strony po prostu patrzenie w lustro, jak czasami po prostu nie ma się wpływu na to, jak to ciało się zmienia. Wstajesz i jesteś nagle opuchnięta na twarzy, albo po prostu twoje nogi nagle przestają przypominać twoje nogi, że czujesz się źle i nie możesz nic na to poradzić, albo że po prostu no inne jakieś takie zmiany, na które nie ma się wpływu. I to jest takie czasami chyba właśnie najbardziej dojmujące, że właśnie nie ma się wpływu na to, co się z tym ciałem dzieje. Są dwie osoby we mnie. Jedna czasami się, wiecie, przeciwstawia, buntuje i mówi: Już mam tego po prostu dosyć i nie chcę mieć spuchniętego ciała i tak dalej, a druga ją cały czas stopuje i mówi: easy, wszystko przyjdzie w swoim czasie. Damy radę sobie ze wszystkim. Teraz jest czas na to, żeby być opuchniętym, żeby przybierać na wadze, żeby widzieć te cyferki rosnące, a przyjdzie czas, kiedy te cyferki pójdą w dół, kiedy będziesz mogła to ciało rzeźbić, a teraz, jeżeli aktywność, to dla zdrowia. Ja teraz odpalam Hotel Paradise. Obiecałam sobie, że już nie będę tego sezonu oglądać, bo mnie tak ten sezon irytuje, tak po prostu, no po prostu nie wierzę, co tam się dzieje, jakie tam są osoby. Obiecałam sobie, że jak jedna osoba wróci do hotelu, to już przestaję oglądać <laughs> ten, ten sezon. No ale wiem, że zostało jeszcze tylko kilka odcinków, więc mówię, dobra, już obejrzę do końca, zobaczę, co tam się będzie działo. Więc odpalam ten Hotel Paradise, rozkładam matę i trochę się na tej piłce pobujam, trochę sobie poćwiczę. Jeżeli chodzi o mój strój, to słuchajcie, ma mi być wygodnie. Mam to gdzieś, ćwiczę w domu, nikt mnie tutaj nie będzie oceniał. Patrzcie, jaką bułkę wczoraj <laughs> kupiłam sobie w Stokrotce. To jest bułka jakaś pszenno-żytnia z kiełkami. Po prostu kupiłam ją, bo mi się podoba. Ale sobie zjem ją, słuchajcie, z awokado i z serkiem wiejskim chyba, bo nie chce mi się jajek gotować. A więc tak, bułka podpieczona, bo taka mi teraz wchodzi najlepiej. Awokado rozgniecione z serkiem wiejskim i do tego była oliwa, czosnek, chili. Do tego omlet szpinakowo-jajeczny, natka pietruszki. Aha, pestki dyni jeszcze sobie posypałam do tego omleta i yy, sos ten sriracha mayo. Tak więc smacznego dla mnie. Więc tamtego tygodnia kupiłam rumianek i bardzo dużo tego rumianku kupiłam. Wyszły mi trzy bukiety, w sumie trzy. Trzy bukiety. I no nie jest już on najlepszej jakości, ale wiedziałam, że tak będzie. Ale powiem Wam, że rumianek jest taki piękny. Naprawdę jest taki piękny. W ogóle polne kwiaty są przepiękne. My sobie teraz trochę odpoczywamy i czekamy, aż Maciek wróci z pracy, bo jedziemy na zakupy. Przed nami jest Wielkanoc i chcę sobie kupić te moje niebieskie płatki pod oczy z Perfekty, żeby po prostu mieć takie, wiecie, jednorazówki na te kilka dni. Maseczki to jeszcze mam duży zapas, więc wezmę sobie z tego zapasu to, co mam. Ale chciałabym też sobie teraz kupić jakieś takie płótna. W tamtym roku w ogóle na wiosnę zrobiłam sobie taką dłuższą przerwę od internetu, od, no od wszystkiego praktycznie, przez po prostu swoje zdrowie psychiczne. I powiem Wam, że wtedy bardzo mi pomogło oderwanie swoich myśli i takie prace kreatywne i właśnie między innymi taką pracą kreatywną było malowanie na płótnach. Bardzo dużo wtedy malowałam na płótnach i bardzo to wtedy tak przypomniało mi się o tym, że bardzo w ogóle lubię malować i właśnie chciałabym sobie też pokupować jakieś płótna i pomalować tak, wiecie, dla siebie. Jestem jakoś uzdolniona w tym temacie, ale uważam, że jeżeli sprawia mi to przyjemność, jeżeli czuję, że to mi pozwala tak trochę mm, odgonić swoje myśli i, i polepszyć swój nastrój, no to właśnie mam zamiar to robić. I w ogóle super są ceny, jeżeli chodzi o płótna Action. Są przeróżne wielkości, przeróżne rozmiary, nawet kształty przeróżne, więc dzisiaj tam pojedziemy, kupię sobie może na początek ze dwa, żeby móc po prostu, wiecie, tak jak jest taki dzień, że czuję się gorzej czy coś, to żeby móc sobie właśnie coś pomalować. Odnośnie tej wczorajszej wizyty u lekarza, to powiem Wam jeszcze, że tyle mam teraz tych myśli takich też związanych z tym, że o Jezu, nie mogę chyba mówić teraz o tym, bo <laughs> czuję, że się popłaczę zaraz. Jakieś takie mam w sobie emocje. Jest ta ekscytacja, jest to wszystko, ale też jest taka obawa, że nie chciałabym, żeby jakiekolwiek z moich dzieci się poczuło w jakiś sposób gorsze na drugim planie i tak dalej. Nie chciałabym nigdy w życiu właśnie dopuścić do tego, żeby Julii na przykład teraz, jak pojawi się jej brat, to żeby w jakimś stopniu poczuła się, wiecie, bardziej na drugim planie. I to jest właśnie coś takiego, co chyba taka największa obawa, którą teraz mam, że właśnie nie chciałabym, żeby tak się stało, że chciałabym, żeby nawet jak będę, wiecie, nie wiadomo jak zmęczona, to żeby nie miała takiego poczucia, że gdzieś tam jest, wiecie, na dalszym planie. Z drugiej strony właśnie się nie mogę doczekać, jak to będzie z tą dwójką. Powiem Wam, że to jest coś, o czym ja zawsze marzyłam. Czasami sobie wyobrażam to, jak już będziemy w czwórkę i no też <laughs> chyba hormony ciążowe na razie na mnie działają w takim sensie, że bardzo, bardzo to wszystko przeżywam i zarówno w pozytywnym znaczeniu, jak i trochę takim, wiecie, że jestem trochę bardziej taka wystraszona, że mam pewne obawy i też trochę się tego obawiam, powiem Wam, że to moje dziecko tak urośnie nagle w moich oczach, że wrócę ze szpitala i po prostu wiecie, że wrócę ze szpitala i nagle Juli już będzie w moich oczach taka duża, że zakończy się jakiś pewien etap tej naszej trójki, zacznie się oczywiście nowy, lepszy, ale no wiadomo, że trochę się to wszystko przeżywa. Wraca to do mnie bardzo często. Dzisiaj mam właśnie taki czas takich przemyśleń na ten temat i, i trochę mnie tak to dzisiaj uderza, dlatego też Wam właśnie dzisiaj o tym mówię. Jestem z Wami szczera tutaj na, na tych filmach i dlatego mówię o tym, co myślę. Nie chcę się, wiecie, użalać nad sobą w żaden sposób, bo to jest wszystko, to są wszystko pozytywne emocje. Czeka nas ogromna, pozytywna zmiana, coś cudownego, ale właśnie też chyba w związku z tym, że to jest drugie dziecko, to tyle mamy myśli. Ja też, wiecie, tak wszystko zawsze w swoim życiu przeżywam i teraz myśląc o tej mojej relacji z moją córką, z moim pierwszym dzieckiem, mam takie właśnie, widzicie same po mnie, takie chwile, nawet nie wiem, jak to określić. Dobra, widzę, że Maciek przyjechał, więc muszę się trochę ogarnąć, bo nie chcę, żeby widział, <laughs> że znowu płakałam. Także zbieram się i jedziemy po Julii i, i do sklepu.
Widzicie to, jak jest pięknie. Dzień dobry. Słuchajcie, miałam dzisiaj jechać do miasta, ale obudziłam się bardzo wcześnie, bo nie mogłam spać i Juli też nie mogła spać i od czwartej jestem na nogach. I jak Maciek wstał, to mówię mu nie, no nie jadę do miasta i zaproponował, żebyśmy jutro pojechali sobie razem po prostu na śniadanko, bo on ma jutro wolne w pracy i jutro sobie zrobimy taką randkę i Julcia pójdzie do żłobka, a my pojedziemy sobie do miasta na śniadanko, no i potem jeszcze musimy pozałatwiać kilka spraw. To dzisiaj jest ten pierwszy gorący dzień w tym roku. Idę dwadzieścia minut dopiero i tak mi jest gorąco już w tej sukience i w tej koszuli, a mam to wszystko bawełniane, także wiecie, to nie jest tak, że się topię w jakimś poliestrze, tylko po prostu jest już tak gorąco. Ale idziemy jeszcze tylko jakieś dziesięć minut i wracamy. Taka godzinka spaceru. Mam ze sobą oczywiście wodę, więc super. Jak wrócę, to planuję wziąć płótno i wziąć się do malowania. Dzisiaj taki, wiecie, sielski dzień. <laughs> Słoneczko, woda z cytryną, dobre jedzonko. To jak widziałyście, rano sobie zrobiłam granolę i słuchajcie, ja tą granolę zawsze robię na oko, ale tak miałam ochotę na coś takiego odżywczego i jak nie mogłam rano spać, to zrobiłam sobie sok grejpfrutowy, zrobiłam sobie tą granolę, wymieszałam sobie nasiona chia z jogurtem i zrobiłam sobie takie naprawdę, naprawdę pożywne śniadanie. No i pewnie po spacerze też coś będziemy musieli zjeść. I jeszcze tak odnośnie wczoraj, to oczywiście Maciek się zorientował, że ja płakałam i że jestem smutna. No i wylało się <laughs> ze mnie po prostu wszystko. Ale wiecie co, najważniejsze to mieć wsparcie. Po prostu yy, też w drugiej osobie. Też wiecie, my to wszystko razem przeżywamy. On nie jest w stanie przede mną ukryć żadnych jakichś tam emocji, które skrywa i ja też przed nim nie jestem i to jest chyba dobre, bo wczoraj się tak, wiecie, wylałam z tych wszystkich swoich wątpliwości, emocji i dzisiaj już troszkę tak, przez to, że wczoraj się wylałam, to dzisiaj już mam bardziej trochę poukładane w tej głowie.
Odpoczęłam już troszkę, więc bierzemy się za malowanie. I tak jak słuchajcie mówiłam, żeby nie było, że ja maluję tylko dlatego, żeby się trochę odstresować, w sensie, żeby, wiecie, dla swojego samopoczucia, więc ja tutaj nie mam żadnego talentu <laughs> artystycznego, od razu mówię. I jest bardzo gorąco na dworze. Urwałam sobie świeży rozmaryn tam z ziół, zaleję sobie to wodą, pokroję sobie do tego cytrynkę i mam, słuchajcie, zamiar dzisiaj sobie tak umilić ten dzień na maksa. Jest tak słonecznie, tak pięknie. Ten spacer też mnie już tak nastroił pozytywnie. Wrzucam tutaj cytrynę. Jeszcze powiedzieć, że człowiek przed trzydziestką cieszy się z gorąca. Wiecie dlaczego? Bo schnie mu już <laughs> trzecie pranie na dworze, a jest godzina dwunasta trzydzieści. I tak trzeba żyć. <laughs> Idziemy bawić się w artystów.